Cześć, witajcie. Udało nam się dojechać na pierwszy dzień targów. Targi będą trwały 3 dni, my jesteśmy dnia pierwszego. Mamy nadzieję, że do końca targów ta relacja już zostanie opublikowana. No i co, żeby więcej nie zamulać, zapraszam Was do środka. Obejdźmy wspólnie razem, zobaczymy, co jest w środku. Sam do końca jeszcze nie wiem, także będzie to niespodzianka zarówno dla mnie, jak i dla Was. Chodźcie. I weszliśmy na targi i jako pierwsze rzuciło nam się w oczy stoisko marki Toshiba i urządzenie, które widzicie za mną, z pewnością każdy z Was od razu też rzucił na nie okiem, a nie na moją personę czy pana Damiana. Urządzenie, które faktycznie nie można obok niego przejść obojętnym, dlatego że dość mocno wpisuje się w aktualne trendy. I to jest nowość, panie Damianie, tak?
Tak jest, to jest nowość 2024. Z tym startujemy już niedługo. Pierwsze modele już do nas zjeżdżają, ale to nie jest całkowita nowość, bo to jest linia DAISEIKAI, która jest już 10. generacją tej linii. To jest nasz topowy model, jeśli chodzi o urządzenia mieszkaniowe.
Okej. Jakieś ciekawe funkcje w tym modelu możemy spotkać? Coś, co odróżnia go od pozostałych na rynku?
Tak, przede wszystkim poza wysoką klasą energetyczną, tutaj jeśli chodzi o chłodzenie, mamy tutaj ciekawą rzecz, jaką jest czujnik obecności. To jest czujnik obecności, który jest dodatkowo wyposażony w funkcję automatycznej regulacji temperatury w zależności od przebywających osób, od ich aktywności i od tego, w jaki sposób zostały one zdefiniowane. Całość współpracuje z aplikacją i w aplikacji wygląda to w ten sposób, że skanowana przestrzeń przez urządzenie jest dzielona na 15 sfer, w których to możemy zdefiniować miejsca, zobaczyć miejsca, w które są źródłami ciepła albo źródłami chłodu i odpowiedni strumień, czy to w chłodzeniu, czy to w grzaniu, możemy skierować albo bezpośrednio, albo pośrednio na dane obszary.
Okej, okej. Tak jeszcze dopytam, te lamelki to jest drewno prawdziwe, czy to jest tworzywo sztuczne? Co to jest?
Tak, to jest prawdziwe drewno i to pozyskiwane w sposób zrównoważony. To drewno jest pozyskiwane z lasów, które są zarządzane w sposób zrównoważony. Każde ścięte drzewo jest nasadzane kolejne, więc tak, mamy na to certyfikację. Dodatkowo Nowością jest to, że w 43% plastiki, które są użyte w urządzeniu, pochodzą z recyklingu. Są to materiały odzyskane, więc to jest też duży ukłon, jeśli chodzi o ekologię.
Czy to jest najwyższy model aktualnie w waszym typu szeregu?
Tak, jeśli chodzi o urządzenia mieszkaniowe, jest to najwyższy nasz model. Zaraz po Haori, który jest modelem już, myślę, dobrze znanym klientowi od 2 lat. Ja jeszcze powiem, że on występuje w dwóch rodzajach, to znaczy typowo drewniany z czarną obudową lub cały biały w matowej obudowie. To jest ważne, że jest to matowa obudowa, czyli coś, co można bardzo, bardzo dobrze ukryć na białej ścianie.
Okej, okej. I on w jakim typu szeregu występuje?
On jest od 2,5 do 5, 5,3 kW.
Okej, a tak z głowy pan będzie kojarzył cenę, jaka będzie katalogowa, takiego najmniejszego 2,5?
Jeszcze nie mamy cen, ale będą troszkę wyższe niestety niż obecny model DAISEIKAI 9.
Kiedy one w sprzedaży będą? Jeszcze ostatnie?
Do miesiąca powinny już do nas trafić. Myślę, że wtedy ukażą się te cenniki.
U nas pewnie ten model też się pojawi. Bardzo dziękuję w takim razie tak, za przedstawienie nam tego modelu, a my lecimy oglądać dalej.
Mam nadzieję. Dziękuję.
I zawędrowaliśmy właśnie na stoisko Haiera, gdzie, jak już Wam też zapowiadałem, czeka na nas kilka nowości. I jesteśmy właśnie z Michałem, który kilka słów o tych nowościach chciałby nam opowiedzieć. To może oddam Ci głos i opowiedz nam, co tutaj mamy.
Jeśli bardzo chcecie, to opowiem, nie ma żadnego problemu. Po pierwsze zapraszamy Was na targi w Warszawie, natomiast jeżeli chodzi o nowe urządzenia, po pierwsze dwie jednostki ścienne, nowe jednostki ścienne z lepszymi parametrami w stosunku do poprzednich modeli, czyli w skrócie fajnie przyjęła nam się oferta na rynku, wobec czego rozwinęliśmy jeszcze bardziej ofertę na rok 2024. Po pierwsze model Revive Plus, czyli jeżeli myślimy na początku o samych instalatorach, bardzo łatwe dostępy do podzespołów, bo macie bezpośredni dostęp do płyty PCB. Dodatkowo czujnik temperatury pokojowej po prawej stronie, nie przy wymienniku ciepła. Możecie zobaczyć zupełnie inną bryłę w porównaniu do innych naszych modeli. Natomiast jest to model typowo podstawowy z dodatkowymi funkcjami energooszczędnymi i prozdrowotnymi. Natomiast parametrowo dużo fajniejszy w stosunku do naszego ostatniego podstawowego urządzenia. Jeżeli chodzi o parametry, w wydajności 2,5, 3,5, 5, 7, natomiast klasy efektywności energetycznej A z dwoma plusami w chłodzeniu standardowo, A z plusem w grzaniu, czyli typowy podstawowy model. No i bryła, tak? Widzicie, że urządzenie jest na pewno dużo głębsze, więc mamy lepsze wydajności tych urządzeń w stosunku do oferty podstawowej na rynku.
Żaluzje lewo, prawo, pionowe są, tak?
Tak jest.
Dobrze widzę?
Bardzo duża zmiana, czyli żaluzje prawo, lewo, góra, dół, automat, czyli dodatkowo też wachlowanie. Dodatkowo funkcja Coanda Plus, czyli dostarczanie powietrza do każdego zakamarka, pod warunkiem, że instalator dobrze dobrał sprzęt.
Tak jest.
No i oczywiście panowie, duża zmiana w stosunku do poprzednich modeli, czyli sam layout urządzenia, tak? Oczywiście standardowo biały połysk, ale też nowy pilot bezprzewodowy z funkcją iFeel, czyli macie czujnik temperatury pokojowej w pilocie bezprzewodowym.
W pilocie, czyli to jest chyba pierwsze urządzenie z Haiera, które ma taką funkcję, dobrze myślę? Czy już były wcześniej?
Nie, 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 nie. Flexisy, urządzenia takie jak Expert, one jak najbardziej miały tę funkcję.
Okej. Czyli jestem niedoedukowany.
Natomiast mimo że najtańszy model w naszej ofercie planowany, to dodatkowe funkcje. Chociażby podtrzymywanie 10 stopni, o których bardzo często też widzę, czy słyszę, że rozmawiacie o tym na YouTubie. Też mimo, że najpopularniejszy, najtańszy model z naszej oferty wkrótce, mam nadzieję, to w standardzie plus moduł Wi-Fi oczywiście, tak? Czyli w standardzie moduł, ta sama aplikacja oczywiście, czyli Home, dedykowana też do pralek, lodówek, pomp ciepła.
Elegancko. I jeszcze jakbyś dwa, trzy słowa o tym Perlu nowym.
Nie ma problemu. Bardzo fajnie przyjął nam się na rynku kilka lat temu model Pearl, wobec czego wprowadzamy wersję Pearl Premium i wzięliśmy pod uwagę tak naprawdę komentarze instalatorów, które zgłaszali nam w ciągu kilku ostatnich lat. Pierwsza sprawa, macie wyższe wydajności, jeżeli chodzi o parametry urządzenia, wobec czego nawet piątka czy siódemka, jeżeli chodzi o kilowaty, ma A z trzema plusami w chłodzeniu. W przypadku Perla to było A z dwoma plusami. Natomiast jeżeli chodzi o samo urządzenie w środku, jest lampa UVC Pro, czyli dodatkowe pasmo WUF. Natomiast jeżeli chodzi o parametry, dużo wyższe wskaźniki COP, SCOP, EER, SER, więc na papierze zobaczycie, że to urządzenie jest po prostu lepsze w stosunku do tej podstawowej naszej wersji, której nie wypieramy w żaden sposób z oferty, ponieważ ona bardzo fajnie się przyjęła. I panowie, od razu dodatkowa rzecz, nigdy urządzenie najtańsze Haier nie było dedykowane do multisplit. Ten model najtańszy, jak i Pearl Premium, one będą możliwe do dodania również w systemach multisplit. Także to jest taka największa różnica dla mnie jako dla produktowca.
I dobrze kojarzę, że nowy Pearl już też będzie miał grzałkę tacy ociekowej, tak? Bo tego nie było.
Zgadza się. Agregaty wyposażone w grzałkę tacy ociekowej, natomiast będzie duża zmiana, ponieważ nie będziecie mieli mnóstwa otworów w tacy ociekowej jak ostatnio, tylko będziecie mieli jeden główny wylot. Zobaczymy, jak to się przyjmie wśród instalatorów, bo instalatorzy gdzieś tam też zwracali nam na to uwagę. Często montują sprzęt gdzieś tam na elewacji, na balkonie i musicie dodatkową zastosować tacę ociekową, czy na przykład montować klimy tak jak pompy ciepła.
I ta woda wykapuje.
Mówię oczywiście o agregatach.
Jasne. I ten model pojawi się w sprzedaży gdzieś za miesiąc, maksymalnie dwa prawdopodobnie, jak dopłyną, tak?
Wstępnie mogę powiedzieć, że połowa marca, końcówka marca.
Mhm. A Perle?
Mamy już mnóstwo pytań, więc myślę, że fajnie się przyjmie. Natomiast jeżeli chodzi o Pearl Premium, Myślę, panowie, że na jesień w naszej ofercie najszybciej, z racji tego, że mamy potężne ilości pościągane urządzeń Pearl podstawowych, bo dostaliśmy bardzo fajną cenę.
Czyli typowo podgrzanie na okres.
Też obniżyliśmy ceny w ostatnim cenniku, co można już sprawdzić z racji obniżonego chociażby kursu dolara, tak?
Tak jest. Tak jest. Dobra, no to chyba wszystkie informacje, jakie chcieliśmy uzyskać, to mamy. Wielkie dzięki, Michale.
Na pewno o czymś zapomnieliśmy, ale w razie czego jesteśmy.
Z pewnością tak. Także my idziemy dalej na stoisko Haiera oglądać, co też jest jeszcze innego ciekawego do pokazania, a kilka rzeczy jest. No i kolejna nowość, którą chciałem Wam zaprezentować na stoisku marki Haier, to jest taki smart system, o którym nieco więcej opowie nam Mariusz. Oddaję Ci głos.
Tak, dzień dobry. Mamy tutaj Smart System Haiera zbudowany z pompy ciepła, która jest nowością w naszej ofercie, czyli na R290 z hydroboxem, czyli łączymy się wodnie między jednostką zewnętrzną a wewnętrzną. Do tego magazyn energii tutaj 5 kW z hybrydowym inwerterem. To wszystko podłączone do naszej aplikacji inteligentnej, którą możemy za chwilę pokazać.
Okej, no właśnie byłoby fajnie, bo tym całym clue w tym systemie właśnie jest ta aplikacja, tak, w której możemy zarządzać zarówno tymi urządzeniami, jak i też dowiedziałem się, że urządzeniami z Haier AGD.
Tak, dokładnie Haier chce jakby zamknąć całą swoją ofertę dla użytkownika i ją jakby dostarczyć kompleksowo, czyli możemy mieć lodówkę z Haiera, płytę indukcyjną, pompę ciepła, magazyn energii, żeby to wszystko razem ze sobą rozmawiało i jakby razem zaoszczędziło nam energię w domu i pieniądze.
No właśnie, bo to oszczędzanie na czym polega? Tam słyszałem, jest zbudowany też jakiś moduł sztucznej inteligencji, tak, który będzie w stanie zarządzać.
Możemy tworzyć sceny na naszej aplikacji, czyli w momencie, gdy mam dużą produkcję z instalacji fotowoltaicznej, mogę przerzucić to w momencie, gdy mam cały magazyn zapełniony energią i której jeszcze nie chcę oddawać do sieci i nie chcę oddawać tego, co produkuję z paneli fotowoltaicznych do sieci, mogę na przykład ustawić sobie pompę ciepła, żeby mi grzała do 80 czy do 90 stopni przy pomocy grzałki elektrycznej ciepłą wodę użytkową i zmagazynować sobie ciepło właśnie w postaci ciepłej wody użytkowej.
Okej. To może faktycznie pokaż nam tą aplikację jeszcze, pewnie każdy z nas chciałby ją zobaczyć.
Mamy tutaj aplikację, która zarządza nam energią i urządzeniami w całym budynku. Z lewej strony widzę aktualną produkcję z paneli fotowoltaicznych, inwerter, baterię energii, czyli magazyn energii i aktualny pobór prądu. Widzę teraz, że na przykład pompa ciepła pobiera mi 5 W, czyli chodzi sobie tylko sterownik, klimatyzator jest w trybie standby i inne źródło ciepła, czyli na przykład płyta indukcyjna jest uruchomiona w tym momencie, albo żona prasuje, bądź podgrzewamy wody w czajniku elektrycznym, mamy 3,5 kW aż zużycia prądu. I co się dzieje też w tym momencie, co tutaj możemy zobaczyć, to to, że z sieci pobieram 3,5 prawie kilowata i rozładowywuję sobie ten magazyn energii.
Czyli on jest na discharge'u 20%. Co możemy w tej aplikacji stworzyć, bo to nas najbardziej interesuje. W momencie, gdy mam najwyższe produkcję z instalacji fotowoltaicznej i mam naładowany w pełni magazyn energii, nie chcę tego oddawać, tym bardziej w systemie net billingu i przy obecnych cenach 30-40 groszy za 1 kW, ja bym chciał to zmagazynować jeszcze gdzieś indziej. Czyli na przykład mogę ustawić sobie w okresie letnim, żeby nam chłodziło mieszkanie klimatyzacja, to już ustawiam sobie sceny. Bądź na przykład grzało mi wodę do tych 90 stopni wcześniej wspomnianych. Możemy też dodać tutaj geolokalizację i w momencie, jak zbliżamy się do swojego mieszkania czy firmy nawet, w odległości od 3 km zacznie mi chłodzić klimatyzacja, bądź ciepła woda będzie się podgrzewała.
A skąd on to będzie wiedział?
On będzie pobierał moją lokalizację z mojego telefonu.
A, w ten sposób. O kurde, fajnie, no.
Tak, czyli ja się zbliżając, czy jakikolwiek użytkownik podpięty do tego smart home'a będzie mógł to sobie wysterować. I tak naprawdę nic więcej. Proste i tak ma to być.
Czy jest podobny system na rynku już istniejący, czy wy jesteście pionierem na taką skalę, to robiąc?
Są systemy podobne, ale nie składają się z jednego producenta i też nie ma takich wielu producentów, albo są nieliczni, którzy mają AGD w swojej ofercie, inwertery, pompy ciepła i klimatyzację. Także jesteśmy z tych przodujących.
Okej, okej. Brzmi bardzo ciekawie, a kiedy to powinno się pojawić w sprzedaży?
Gdzieś okres sierpień, wrzesień tego roku.
Czyli jeszcze tego roku. Okej, no to myślę, że wszyscy będą czekali niecierpliwie, my również. Dzięki, Mariusz, za wszystkie informacje.
Dzięki bardzo.
A my lecimy dalej. No i znaleźliśmy się wreszcie na stoisku, które zapowiadałem Wam już wcześniej w Kielcach. Jeżeli ktoś z Was oglądał materiał stamtąd, to tam wspominałem, że miała być nowość, ale zapomniałem, że to ma być w Warszawie. No i właśnie jesteśmy na stoisku Rotenso, gdzie marka Rotenso wchodzi na rynek wentylacji. Było to częściowo zapowiadane, być może ktoś z Was wyczekiwał, ja wyczekiwałem. Jest z nami Dominika, właśnie z przedstawiciela marki Rotenso i chciałem podpytać, co tutaj wreszcie mamy, co się pojawiło, kilka słów o tych nowych urządzeniach.
Tak, to prawda. Nowy tu szereg urządzeń, centrale wentylacyjne. Jako jedyne centrale wentylacyjne na rynku z antybakteryjną powłoką wewnętrzną, którą pokryta jest cała wewnętrzna powierzchnia rekuperatora, który wykonany jest głównie z EPP. EPP to jest taki ciekawy materiał, polipropylen ekspandowany, który w rekuperatorze Rotenso Wentilo Icon stanowi zarówno obudowę, konstrukcję i izolację w jednym. Dzięki temu nie mamy mostków termicznych, mamy doskonałe właściwości termiczne, doskonałe właściwości akustyczne. Materiał, który się nadaje w 100% do recyklingu, jest ekologiczny, odporny na uderzenia,
I z tego materiału też są wykonane na przykład zderzaki w samochodzie, prawda? Tak słyszałem.
Tak, jest często wykorzystywany w automotywie ten materiał, tak.
Mhm. Kaski też, nie? Tego typu rzeczy.
Tak, tak, dokładnie. I dzięki temu nasze rekuperatory są bardzo lekkie. Model ten najmniejszy IC waży tylko 14 kg.
Okej. I też właśnie bardzo ładnie się prezentują, bo ten front też jest wykonany z tego materiału, tak?
Tak, ten front też jest.
Okej.
Ten front dodatkowo posiada taką specjalną teksturę.
Mhm.
W ogóle ten materiał jest, produkcja tego materiału odbywa się na zasadzie form wtryskowych i właśnie te formy, którymi formowana jest ta pokrywa dekoracyjna, są dodatkowo wzbogacone w taką teksturę laserową, dzięki której uzyskujemy taki efekt wow i dzięki temu pozbywamy się tych wszystkich śladów technologicznych z produkcji EPP, czyli śladów po wtryskiwaczach, wypychaczach czy po parownikach.
Mhm. Mhm. Okej. Okej.
Ale dzięki temu, że zastosowaliśmy właśnie dużo droższe formy wtryskowe, bo właśnie wzbogacone w tą strukturę laserową, to nie musimy stosować żadnej dodatkowej obudowy zewnętrznej, która no, powodowałaby, że urządzenie będzie cięższe.
Mhm.
Tak.
Skupiamy się trochę na wyglądzie, a są to jednak urządzenia, których raczej nieczęsto się ogląda, bo są w garażu, na poddaszu, gdziekolwiek. Także jakbyś coś więcej od tej strony technicznej nam o nich mogła opowiedzieć. Czym się wyróżniacie?
Na pewno wyróżniamy się zaawansowanym systemem uzdatniania filtracji i oczyszczania powietrza.
Mhm.
W skład tego systemu wchodzą trzy filtry, w tym w standardzie filtr antysmogowy, co należy zaznaczyć, bo to też jest nasza główna przewaga, oraz jonizator oraz tak wspomniana wcześniej powłoka antybakteryjna.
O. Mhm. I tu widzę właśnie mamy dwa wspomniane filtry, tak, na czerpni i jeden jest ukryty tam, okej.
I na wywiewie jest jeden. Tak. Te filtry na czerpni zabezpieczają urządzenie oraz doprowadzają powietrze świeże do pomieszczeń, a ten filtr na wywiewie zabezpiecza wymiennik przed zabrudzeniami.
Mhm. Wymiennik. Okej. I jakie mamy wymienniki w waszych rekuperatorach?
Do wyboru są dwa rodzaje wymienników. Wymiennik Air Energy, czyli ten, który charakteryzuje się najwyższą sprawnością odzysku ciepła, oraz wymiennik Air Enthalpy, który oprócz odzysku ciepła odzyskuje również wilgoć. Tak.
Okej. Brzmi to bardzo przekonująco. Kiedy w sprzedaży?
Dzisiaj jest premiera.
Dzisiaj premiera, czyli już od dzisiaj można.
Tak, od dzisiaj można składać zamówienia. Zapraszamy serdecznie.
To my dziękujemy za wywiad i lecimy dodawać te produkty na sklep, żebyście mogli nabyć je pod adresem www.shopklima.pl. Dziękuję, Dominika.
Dzięki.
Lecimy dalej.
Cześć.
Za moimi plecami stoisko marki Gree. O nowościach Gree opowiadałem Wam już podczas targów w Enexie, czyli w Kielcach. Natomiast tutaj chciałem jeszcze wspomnieć o dwóch nowościach. Mianowicie W tym miejscu widzicie Clivię z panelem tak zwanym Beige Stone, czyli taki lekko właśnie beżowy z jakimiś takimi brudnymi elementami, ale co ciekawe, tego modelu nie kupicie w takiej wersji, jak go widać tutaj, mianowicie trzeba oddzielnie kupić sobie Clivię White, a następnie dokupić taki panel. Czy będą na to chętni? Nie mnie to oceniać, zobaczymy. A teraz chodźcie jeszcze na drugą stronę. Chciałem Wam pokazać model, o którym też rozmawialiśmy podczas enex-u, natomiast mówiłem Wam o wersji Black, czyli Pular Pro Dark, tak prawdę mówiąc. Natomiast pojawił się jeszcze Pular Pro w wersji White. O tym White'cie nie wiedzieliśmy, więc tutaj kwestia 2-3 tygodni, no i coś takiego się pojawiło. Przypomnę Wam, że to będzie model, który między innymi będzie wyposażony w grzałkę tacy ociekowej, a poza tym jeszcze kilka innych zmian, troszeczkę mocniejsza wydajność, lepsze parametry, ale o tym już zainteresowane osoby sobie doczytają. Logo, które widzicie nad moimi plecami, myślę, że nikomu nie trzeba przedstawiać. I powiem Wam, że na ten rok prawdopodobnie ta marka pojawi się w naszym sklepie, także jeżeli chcecie, dajcie nam znać, mogą to być wiadomości prywatne do mnie, do Ewy, mogą to być lajki, mogą to być komentarze. Wiem, że wielu z Was sprzedaje markę kaisai, jest ona mocno rozpoznawalna, jest ona w top 3 marek w Polsce, więc i my chcemy ją mieć u nas na półkach. Obserwujcie. TCL, czyli logo, które widzicie za mną, prawdopodobnie większości z Was będzie znane między innymi z różnego rodzaju sprzętu RTV, czyli na przykład telewizory, bardzo rozpowszechnione już też w Polsce. Marka, która jeżeli chodzi o klimatyzację, może średnio gdzieś tam jest przez Was kojarzona, natomiast wiele modeli innych marek wyjeżdża właśnie z fabryki TCL-a. I tutaj na stoisku można byłoby powiedzieć, że też przypieczętowaliśmy naszą współpracę na ten rok, dlatego że też planujemy dodać kolejną markę poza wspomnianym wcześniej Kaisajem, także TCL niedługo powinien zagościć u nas, więc jak widzicie w tym roku u nas bardzo dużo nowości. Trzymajcie kciuki, będzie jeszcze więcej, obserwujcie, łapki w górę, a my lecimy dalej. Będąc na targach nie możemy ominąć stoiska marki AGP. Jest z nami Adam, znany Wam już z poprzednich naszych materiałów. I Adam chciał nam pokazać dziś nowości. Będą to wiertła i tyle ode mnie i ja oddaję głos do Adama.
Moi drodzy, nowy rok się zbliża. Jak co roku staramy się zaprezentować jakąś nowinkę. W zeszłym roku było to DD60 Wet Upgrade. Wiertnica już jest gotowa do zakupu. Można udać się do Dawida, do hurtowni, kupić, przetestować, sprawdzić. Większa, mocniejsza, ciekawsza. Ale mamy też dwie nowości w tym roku. Po pierwsze, wiertło z korpusem spiralnym, które ogranicza nam tarcie boczne, dużo, dużo bardziej nam przyspiesza pracę i ułatwia. Przede wszystkim zapobiega klinowaniu się wiertła w trakcie pracy. I druga nowość jest to wiertło Multi. Przede wszystkim do pracy w drewnie, w materiałach mineralnych. Tam, gdzie korona do żelbetu, do betonu, do materiałów konstrukcyjnych sobie nie radzi, bierzemy koronkę, którą możemy wywiercić na przykład w domku z bala, w domku kanadyjskim. Taką koroną sobie poradzimy. Są to oczywiście nowości, prototypy. Potrzebujemy jeszcze kilku miesięcy, aby wprowadzić je do sprzedaży, ale oczekujcie, sprawdzajcie.
Tak, tutaj akurat zgodzę się z Adamem, że to wiertło do drewna będzie przydatnym rozwiązaniem, bo faktycznie wielu instalatorów zgłaszało mi już nieraz się z pytaniami, czym takie coś przewiercić, więc myślę, że to będzie coś bardzo fajnego. Niedługo też na naszym kanale, słuchajcie, coś, co widzicie za nami w tle, czyli bruzdownicę. Miałem ostatnio możliwość przetestowania takiej bruzdownicy i zaprosimy też Adama do nas. Adam obiecuje, tak, macha, że do nas przyjedzie, więc też spodziewajcie się takiego materiału. No i to chyba tyle. Widzimy się u nas w biurze.
Do zobaczenia.
Dzięki, Adam. No i tyle z targów. To, co chcieliśmy zobaczyć, myślę, że zobaczyliśmy. Ludzi było dużo więcej, ale z faktu tego, że te targi były w tym roku na dwóch halach, to jakby ci ludzie się rozeszli, także można było z wszystkimi fajnie porozmawiać. Udało nam się nawiązać kilka kontaktów, nie będę ukrywał. Widzieliśmy dużo ciekawych rzeczy. Jeżeli mam Wam doradzić, czy bardziej odwiedzić powinniście targi konkurencyjne w Kielcach, czy targi te tutaj w Warszawie, to ja zdecydowanie polecam targi warszawskie. Za tą opinię nikt mi nie zapłacił oczywiście, niestety jeszcze. Natomiast tutaj jest dużo więcej ciekawych rzeczy, które są związane z naszą branżą, czyli to, co ja prezentuję, klimatyzacja, pompy, wentylacja. Tutaj tego jest dużo więcej. Ogólnie targi, przyznam szczerze, podobały mi się. Wiele ciekawych rzeczy udało nam się zobaczyć. Największe wrażenie zrobiła na mnie Toshiba z tym drewnianym urządzeniem, ale poza tym no, też było kilka ciekawych nowości, między innymi ten system Smart Home'a z Haiera, o którym już też słyszałem nieco wcześniej. Mam nadzieję, że nasza relacja Wam się podobała. Z pewnością też w internecie znajdziecie wiele innych relacji, konkurencyjnych kanałów, bo i takich tutaj osobników widziałem. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Dajcie łapki w górę, obserwujcie nasz kanał, jeżeli chcecie więcej nowości i dajcie też znać w komentarzu, co Wam się podobało, a jeżeli dotrwaliście do tego miejsca, to napiszcie chociaż w komentarzu słowo targi albo miasto, z którego przyjechaliście, żebym wiedział, kto nas obserwuje. Dzięki i do zobaczenia za rok. Na razie.